Mam nadzieję, że jesteś wyspany, bo dzisiaj najlepsze filmy do oglądania przed spaniem. Sorry za to ziewanie, ale naprawdę przed chwilą wstałem i ci jeszcze se porymowałem. Zostawiaj teraz już łapeczkę w górę, napisz hashtag spanie, bo najlepsze filmy, jakie możesz sobie wyobrazić do oglądania przed spaniem, właśnie wjeżdżają na mój kanał. Także łapeczka w górę, hashtag i nie zasypiamy. Nie śpimy, lecimy. Let's go, intro. Zaczynamy od cięcia jakiegoś materiału, satysfakcjonującego cięcia materiału. Jeb, magnes do baterii! Co ty gadasz? Możesz mierzyć ich O co tu chodzi? Skąd tyle baterii? Czy to jakieś naboje? O Boże! Ale wlecieliśmy grubo, bo nie wiem, o co chodzi. Do czego to było potrzebne? Jeb, ładuje rewolwer. To jest jeb, skrobanie. Za dużo po prostu jak robiłeś... A, to jest bezpośrednio robienie... Robiaczka do fug, czyli możesz nawalić więcej i to zeskrobać. Asia! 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 No, to już pokazałem. A tutaj dziadek do orzechów. To prawdopodobnie raczej jest po prostu imadło, ale no trzeba rozwalać te orzechy. Później je jakoś połupać. Oj! Głośno! Co to jest? Masło Kerrygold reklamowane w tych... Jeb, foremki na zapiekanki w kształcie krowy. Znaczy w kształcie, o kolorze krowy. I teraz się dowiemy, do czego jest to. Oczywiście, że... Jakie fajne! It's a great idea! Chociaż nie mam pojęcia kompletnie, do czego mogło służyć. Zawijanie w jakąś taśmę, ale po co i co to jest? To jest ta część, która przed chwilą była zrobiona, a tutaj, czy to jest mięso? Barwniki! Oczywiście tak, myślałem, że mięso. Boże święty! A to jednak barwniki i on znowu fizycznie zawija, to wygląda jak bekon, mordo, jak prosciutto. Normalnie ładujesz do tego gnocchi albo jakieś, nie wiem, bułeczki i włoskie danie, jak się patrzy. A to jest znowu ten sam element, zobaczcie to, czyli te naboje nie były tam przypadkowe. O, i mamy dłuto, proszę bardzo. Gościu będzie skrobał orzecha. Skrobaj orzecha, gościu. Rozumiesz, tak można wyzywać ludzi, jak się kogoś nie lubi. Jak żeby po prostu poszedł stąd. Skrobaj orzecha, mordo. Rozumiesz. O, tu jakie ostre. O, wow. Jaki ostry przedmiot do obcinania tej skóry. I tak powstają dywany w Zakopanem, proszę bardzo. A po dywanach mamy troszeczkę sera. Może i mozzarella, nie jestem pewien do końca. No na pewno to jest ser. To jest jakiś ser, który długo leżakował. Albo i ciasto. Może ser, albo i ciasto. A ta siedzi na telefonie, a tylko przerzuca tutaj do góry. I wyobraźcie sobie, że tylko raz się pomyli i to jest koniec. I wszystko zrzuca do tamtego wiaderka, do tamtego pojemnika. A tutaj zarzucamy na ryby. Proszę bardzo, zobaczymy oczywiście, co zostanie złapane. Taka cyrkowa narzuta, bo takie kolory gdzieś tam, czy kolory, właściwie kształt kojarzy mi się gdzieś tam z cyrkiem. A tutaj mamy układanie, proszę bardzo, tych kulek, rzeźbienie talerzy. No tego mi brakowało przed spaniem, rzeźbienia talerzy. Typ normalnie, albo nawet nie talerz, typ robi miskę na chrupki, rozumiesz to? Jaka to musi być? It's a hard work, bro! To może będzie wazon? To raczej będzie wazon. Albo i nie wazon. To było ciekawe. No, oczywiście się nie dowiemy, bo szkoda. Wsysa, to jest od tyłu puszczone na bank. Nic tak nie wsysa, jak to wypuszcza. To było puszczone od tyłu na bank. Rozbierają jakiś budynek.
Dlaczego? Dlaczego mają to zniszczyć? Dajcie, ja przejmę po prostu kontrolę nad tym, wyremontuję to sobie i będę żył do końca życia. Dochód pasywny, mordo. Będę wynajmował mieszkania. A tutaj mycie samochodu. Jak jest dużo plastiku, to nie ma oczywiście problemu z umyciem tak samochodu. Ale wyobraźcie sobie, że macie nową BMK jakąś, która tam ma miękkich plasticzków, dużo takich fajnych do dotykania. No nie umyjesz tak samochodu. Musisz to zrobić ręcznie. A tutaj ta sama misa, tylko pokazana od drugiej strony, jak się ją robi. Czyli ten wazon, powiedzmy. Okej, mordo, fajnie. Tutaj kamień, papier, obetnij paznokcie, nożyce. Jeb. <laughs> Co? Ja mam jakieś spowolnienie dzisiaj. Co to było? Kamień, papier, nożyce! Kostka Rubika, proszę bardzo, cyk, skręcona kostka Rubika, to było niezwykłe. Czy to jest znowu jakiś materiał, może i ciasto? Nie, ona to też fizycznie będzie tutaj zabierać, więc może raczej jakieś dywany czy coś, bo nie wyglądało mi to na miejsce, w którym można by było robić jedzenie. A tutaj obcinanie kartonów, lecimy w dół oczywiście, czyli przygotowywanie tych kartonów do tego, żeby posłużyły później na jakieś pudełka. To będą jakieś ciasta rozmazane, proszę bardzo, też się nie dowiemy, pędzelki. Co jest włosie w twoim nosie, kabanosie? Oczywiście końskie włosie, pewnie, że tak. Także wszystko gdzieś tam powsadzane i to będzie ogromna szczota prawdopodobnie do mycia podłóg, ewentualnie do przyczepienia do samochodu i później mycia ulic, różne sprawy. A tutaj tak zwane ciągnienie drutu, oczywiście również puszczone od tyłu. Także proszę bardzo, tam ktoś od tyłu uprawiał ciągnienie drutu, tak to się nazywa profesjonalnie, ciągnienie drutu, taka jest nazwa tego. A tutaj gościu, nie wiem, kapkapie sobie za pomocą, nie wiem, czy stworzył jakąś strukturę. O, tu mam jakiegoś Mercedesa, bardzo ładny. I tu jest glutek, który myje, o, możesz umyć cały kokpit nawet tym glutkiem. Ten glutek to posprząta. No pewnie, że tak. I nie zostawi żadnego brudu. Zamówcie z AliExpress i powiedzcie mi, czy to działa, bo jeszcze nie zamawiałem. A może faktycznie działa do czyszczenia tych, no, jak jest klimatyzacja bezpośrednio wypuszczona, to też można to czyścić, jak się kurzu tam nazbiera. A tutaj otwieramy farbę. Nie wiem, po co otwieranie ich aż tyle. Prawdopodobnie wszystkie zostaną zużyte do czegoś. Nie wiem, czy będą gdzieś tam rozprowadzane. A tutaj mamy żłobienie, rzeźbienie, proszę bardzo. Czy to jest jakiś wąż? To prawdopodobnie będzie wąż albo koń. Pokaż mi, co to jest. I zobaczcie, jak płatami to ładnie odchodziło. A tutaj żywopłoty, po prostu płoty. Metalowe płoty, ok? Żadne żywopłoty. Tutaj mamy jakiegoś naleśnika z glutka. Galaretkowaty naleśnik challenge, proszę bardzo. Możesz go wyciągnąć. No tajskiego loda z tego nie zrobimy, ale można z tego skorzystać. A tutaj mamy jakiś ogród zimowy. Normalnie jak HS, okno HST, które się gdzieś tam tak otwiera i możesz sobie całość, proszę bardzo, już jak nie potrzebujesz dachu, tylko jak tu myć za każdym razem ten dach od góry, jak napada deszczu i będzie brudno. Ciężka sprawa, ale nie wnikam. A tutaj prawdopodobnie będą jakieś gliniane beczki. Proszę bardzo, wszystko zostało gdzieś tam pokryte, odcięte. No i fajnie. A! Pamiętacie w ogóle te filmy, jak oglądaliśmy prymitywną technologię robienia, budowania? Jest, może my do tego wrócimy. Jak będzie 20 tysięcy łapek pod tym filmem, to wracamy do oglądania prymitywnych filmów i właściwie budowania, nie wiem, różnych basenów albo innych ciekawych rzeczy. Co ty tam robisz? Dokładasz. To po co to wyciągnąłeś, jak musiałeś to dołożyć? Bez sensu. A tutaj na grzebieniu obcinanie maszynką, proszę bardzo. Dobrze, że robione to na modelu, bo no grzywka w miarę prosta, nie powiem, że nie, chociaż tłuszczu do frytury, co tam musiało się zbierać na tej grzywce po jednym dniu niemycia włosów, To jest jej! Właściwie była manekinem, więc ona tego nie odczuje, ale normalna kobieta, która by się na to zgodziła, byłoby naprawdę ciężko. A tutaj jakieś kapcie. Gdzie ty płyniesz? O Jezu, jakie bagna Shreka. Kto cię wsadził do tej łódki? Jaki zalany las. Oh my goodness, that looks great. To wyglądało po prostu pięknie. Mahiruanen? A na co to komu? Czy to jest jakiś żelowy... Proszę bardzo, mamy żelowy tatuaż, który pewnie ileś tam wytrzyma. Nie była to henna, ale jednak również długo mogłoby to wytrzymać. A tutaj mamy znowu tą mielarkę i teraz wyobraźcie sobie, że babka przypadkowo wsadza rękę, wciąga jej, to jest koniec. To jest ciężka praca, nie chciałbym tego wykonywać. Podziw dla takich ludzi. Dokładanie koralików to już mieliśmy wcześniej, tylko były bardziej różowe, a tutaj... O, proszę bardzo, czyli obcinanie drzew łańcuchem i to robi to rękoma. Całkiem fajnie, bo oczywiście no, piła łańcuchowa działa na bardzo podobnej zasadzie, tylko jest elektryczna, a tutaj ktoś musiał to robić fizycznie samemu, czyli ręcznie, manualnie, że tak powiem. A tutaj mamy znowu końskie włosie, proszę bardzo, tniemy na 8 części. Robienie jakiegoś tutaj origami, proszę bardzo, jeszcze rozpłaszczenie tego. No oczywiście, że no tak się to robi, proszę bardzo. Nie wiem co to było i po co to zrobi. A tutaj pasza dla świń, albo dla krów, co jest w środku, albo Nesquiki, czokapiki, jakieś kulki, a może i chrupki dla psów. Dlaczego? Kawa! Palona kawa! Tak nagrywali reklamę z Jakobsa najnowszą, być może. Okej, tu mamy obcinanie, jeszcze wyrównywanie, a robienie takich cienkich płatów. Ty mordo, żebyś nie wszedł, żeby to drzewo ci krzywdy nie zrobiło. Poczekaj, dobrze. A tutaj ludzie na rolkach, na wrotkach, kelnerzy. Ten aż musiał spojrzeć w ekran, to już widzieliśmy kilka razy. Także spoko. Znam to z autopsji, że tak powiem. Okej, a tutaj mamy, o, jakieś cieniutkie, to jest prawdopodobnie drzewo, jakiś fragment drzewa, który zostaje obcięty na jeszcze cieńsze, być może i był potrzebny. A tutaj mamy szlifowanie drzewa, heblowanie właściwie, czyli doprowadzenie go do takiej, no ładnej formy, nie powiem, że nie, oczywiście wygląda to pięknie, później z takiego drewna można korzystać, robiąc stoły czy różne rzeczy. Takich żarówek Jorzech jeszcze nie widział. Dyskoteka, no pewnie, że tak, możesz zorganizować swoją własną dyskotekę na dwóch żarówkach, właściwie na czterech, bo jeszcze dwie były po drugiej stronie, także na AliExpress taka żarówka pewnie 3 zł, tylko idzie do ciebie 40 dni roboczych, także zdecyduj się, czy warto na nią czekać. A tutaj mamy jakiś pojemnik próżniowy, a pojemnik próżniowy, który zasysa kompletnie to, co jest w środku, wypuszcza powietrze. Także kiedyś były te sceptera chyba, tak? Takie zasysacze powietrza, wakowanie to się nazywało. Okej, skarpetka związana, proszę bardzo. Rzeźbimy tutaj gdzieś w betonie, także mam nadzieję, że odpocząłeś na tym filmie i przed spaniem te filmy, które oglądamy, będą dla ciebie mega satysfakcjonujące. Jeb, kulkę na 3 razy, proszę bardzo, czyli smak mango, nieważne jaki smak, ważne, że kulka dobrze obrobiona i teraz ładujemy to do wafelka, proszę bardzo. Tutaj, o. Czy to jest glina? Może i glina, gościu rzeźbi we własnej glinie, jak zwał, tak zwał. Rozkładanie kolorów, proszę bardzo. No, parówki, połówki parówek. Są parówki, połówki, nie, stówki były, stówki, stówki i jedynki, połówek jeszcze nie było, że pół parówki, że miała być cała, ale połówki, powinny być połowę tańsze. Nieważne, w każdym razie tam były jakieś, czy to jest miedź? Czy to jest miedziany kabelek?
Ok, i zaciskamy to, związujemy. Ładnie! Ładnie, nie powiem, że nie. Tutaj również za pomocą... O, i możemy jeszcze heblować przy okazji, czyli za pomocą takiego łańcucha. Fajnie, oczywiście z jakimś tam czasem będzie do wymiany. Jak nie chce ci się schodzić na dół, podajesz paczki do kuriera. Proszę bardzo, dobrze, że się nie ześlizgnęła. Znakowanie jajek, czyli czy to są jedynki, to jest wolny wybieg, jaki to jest chów? Mordo, muszę wiedzieć, jaki to jest chów. Te jajka w ogóle były trochę zielone. Czyżby od kurki zielononóżki? Nioski? Zielononóżki? Tak, no bo to nie znaczy, że są zepsute zielone jajka. Jakby były w środku zielone, no to albo barwnik, albo faktycznie coś jest nie tak, ale tak to nie. No i, ale nie to tak, ale tak to nie. Paznokcie obetnij! Grażyna, obetnij paznokcie, Boże. Zara, tu będzie robienie jakiegoś obrazu z Zary, oczywiście, że tak. To nie miało nic wspólnego z Zarą, nie wiem, czemu tam pisało Zara. Tutaj streczujemy jakieś opakowanie z może jakimiś metalami, w środku może jakieś tam kable czy cokolwiek innego, co będzie dostarczane później, czyli takie rzeczy typowo kurierskie. Stół zrobiony, proszę bardzo, idę dalej. Niby złoty, ale nie do końca. Jak to działa? Cholipka! Cholipka, jak to działa. I zobaczcie, jak dokładnie zrobił kontur. Mordo, to też jest ciężka praca. Tutaj mamy również jakieś... To jest kokos? To może być mleczko kokosowe, jakieś Virginity mleczko kokosowe, takie dziewicze, świeże, takie początkowe, może i tak. Tutaj nakładamy jakieś warstwy na chlebek. Chleb sam sobie jest dobry, więc nie wiem, po co nakładać na niego warstwę. Oczywiście od tyłu, oczywiście, że tak. Ja mówię, jak to wygląda, jak to działa. Zobaczcie, jak robią nas w balona. Puszczają rzeczy od tyłu i mówią, watch, oglądaj, w Chinach jest lepiej. To wystarczy puścić rzecz od tyłu i już jest inaczej. Cieniutkie naleśniczki. Taka maszyna produkuje takie cieniutkie naleśniczki. Przed spaniem idealna sprawa do oglądania. Takie naleśniczki. To wszystko trwa, więc tam widzę odliczany był również czas, czyli 13 sekund do końca. A tutaj czemu to się tak rusza? Co to jest za owoc, warzywo? Może jakaś małża? What the fuck is that? Czy to jest jakiś ślimak? Kompletnie nie miałem pojęcia, co to jest. Może i to był jakiś ślimak. Tutaj ładujemy masę do kredek świecowych do worków. Później będziemy robić z tego właśnie świecowe kredki. Proszę bardzo. No troszkę tego było potrzebne. Na brudne? Ej, czemu pokryłeś brudne? Okej, czyli że niby nowy fotel. Nowy fotel, nowa opona na tej zasadzie. Oczywiście, że tak, that's right, czyli tak się odświeża fotele, jak już dużo po prostu czasu, a później zostaje ci to na jeansach, także to jest wielebne kłamstwo, nie robi się tak, sprzedaje się produkt takim, jakim jest. Uuu, za pomocą tej taśmy, to niezła taśma. Takie coś mi teraz robią na budowie, takimi taśmami, także to przyznaję, że działa. Takie taśmy działają i działają pięknie, zalepiają, więc nie trzeba tego w żaden sposób zalewać niczym na gorąco, tylko wystarczy wystarczą takie taśmy. A tutaj ile on tego nadział na te patyki, żeby pewnie nie zbierać pojedynczo, tylko wszystko chciał przysypać do innego miejsca. A tu za pomocą gąbki, za pomocą SpongeBoba kobita albo facet robi jakąś tapetę na ścianę prawdopodobnie, więc może i później z niej skorzysta, tylko się tego nie dowiemy, przynajmniej nie w tym filmie. Dobra, nie wiem, co on robi, to też prawdopodobnie jakiś naleśniczek, tylko na gorącej wodzie. Nie no, naleśnik to raczej niejadalne, bo Czy to były serwetki? Dziwna sprawa, naprawdę nie wiem, co oni robią, jak oni na tym zarabiają, mają sposoby na biznes, ja w to nie wnikam, ja mam swoje, <laughs> także oni nie wchodzą w moje, ja w nich również wchodzić nie będę. Jeb, jak maszynką tam jedzie jakiegoś, na chiński Nowy Rok normalnie zrobił mu smoka, proszę bardzo, cyk, no i to jest barber, to jest barber, zobaczcie, w jaki sposób to zrobi i to tyle! Boże, te filmy przed snem były idealne do oglądania, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. No i co, moi drodzy, to tyle ode mnie, dobra zabawa była, wy również, mam nadzieję, bawiliście się dobrze, u mnie była. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie hashtag sen albo hashtag przed spaniem, no i zostawcie dużo łapeczek w górę. Przy okazji zapraszam was na Discorda, bo na Discordzie dużo się dzieje, jeżeli będziecie wchodzić na Discorda, to będziecie mieli szansę zagrać ze mną w Among Us, w kolejnym odcinku Among Us na kanale. Tymczasem żegnam się z wami serdecznie mistrzowskim łokciem i można iść do spania, także już zasnąłeś?